Kongres Społeczno-Gospodarczy, tak brzmi nazwa tego wydarzenia, które odbywa się na Stadionie Narodowym. Poprzednie edycje to między innymi nacisk na działania zrównoważonego rozwoju, ale teraz będziemy mówić o tym, co z tym zrównoważonym rozwojem jest i co się zmienia, jeżeli chodzi o Unię Europejską, ale o te także gospodarcze i społeczne wyzwania. Ze mną pan Bartek Czyczerski, prezes Business and Science Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To teraz, panie prezesie, zacznijmy od tego, co się zmienia w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi właśnie o gospodarkę. Nasza prezydencja rozpoczyna się już za niespełna miesiąc. Będziemy mieli głos w Unii Europejskiej. Czym powinniśmy mówić do państw członkowskich, żebyśmy też mogli mówić o tym, że ten nasz biznes, ta nasza gospodarka są rzeczywiście silne i że mamy coś do zaoferowania Unii Europejskiej?
Cieszę się, że Pani zadała to pytanie, ponieważ jeżeli spojrzymy na ostatnie dwadzieścia, a nawet trzydzieści lat, to historia Polski gospodarcza w kontekście Unii Europejskiej to jest historia olbrzymiego sukcesu. Przestawiliśmy się na tory rynkowe, skorzystaliśmy z obietnic wspólnego rynku, obecnie eksportujemy około dwieście miliardów euro towarów i usług do Unii Europejskiej. Przeszliśmy praktycznie suchonogą przez kryzys finansowy jako jedyni w Unii Europejskiej. Nasze P K B wzrosło dwukrotnie, mógłbym te liczby podawać i że przyszłość na przyszły rok też rysuje się w nie najgorszych barwach.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o właśnie tę ofertę naszą i to kształtowanie tego otoczenia regulacyjnego, biznesowego w Unii Europejskiej, to gramy niestety ewidentnie poniżej naszej wagi. A jest takie stare polskie przysłowie, które uzmysławia niebezpieczeństwo tego zjawiska, że jeżeli nie jesteś przy stole, to najprawdopodobniej jesteś w menu.
Nie chcielibyśmy być menu.
Mam... <laughs> Oj, chyba nie. Dlatego ja mam osobiście nadzieję, że to nasze wzmożenie dotyczące prezydencji nie będzie miało takiego romantycznego charakteru, jednorazowego zrywu, a będzie miało bardziej pozytywistyczny charakter, czyli się przemienia długotrwałą obecność w Brukseli na wyższym stopniu, bo ona jakoś tam jest, nie, nie ukrywajmy, nie, niemniej na pewno nie wystarczy.
Jeden z pana poprzedników tutaj mówił o tym, że nie bez znaczenia jest też fakt, że Donald Tusk ma, premier ma, no jest osobą, która jest osobą znaczącą w tym właśnie świecie w Unii Europejskiej. Mamy komisarza do spraw budżetu. Wiemy, że on nie może tak naprawdę lobbować za swoim krajem, ale wiemy, że jest, no, nie jest też z kosmosu, mówiąc bardzo kolokwialnie. Czy taki też układ tutaj nam sprzyja, żebyśmy właśnie to, co pan mówi, nie byli tym w menu, ale rzeczywiście byli przy stole tych twardych rozmów, negocjacji, bo przecież wyzwań jest dużo. Cła, które Stany Zjednoczone, Donald Trump mówi, że będzie nakładał na towary z Unii Europejskiej. To, co stanie się dalej z Ukrainą, to też jest pewnie wyzwanie dla Unii Europejskiej. Czy ten głos Polski będzie jeszcze bardziej słyszalny?
Ma Pani rację, że Polska na poziomie rządowym urosła do głównego gracza obecnie, co wynika oczywiście z pozycji Donalda Tuska, jego doświadczenia, tego, że jest e, liderem proeuropejskiego rządu, a inni główni gracze, Francja, Niemcy, no są w odwrocie, mówiąc krótko, albo rządy, ich charakter zmienił się na, na mniej proeuropejski, wobec czego plus jeszcze osobiste relacje, myślę, że premiera z przewodniczącą von der Leyen i szacunek też dla nowego komisarza, który jest w Brukseli bardzo jakby szanowany, no to na pewno daje nam dobre karty. Natomiast ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że nie chowajmy się za plecami Donalda Tuska, komisarza Serafina, ponieważ my mamy jako biznes własną robotę do wykonania, a ta robota jest niestety robotą trwałą, czasami żmudną. Przeciętny proces legislacyjny trwa dwa lata, plus jeszcze rok fazy przygotowawczej. Kilkadziesiąt osób pracuje kluczowych nad jednym fajlem, więc jeżeli chcemy dokonać jakiejś zmiany, to po prostu musimy się tym procesem opiekować, a nie liczyć na to, że polski rząd, już nawet pomijam kwestię liderów rządu, jakby załatwi wszystkie sprawy i bolączki polskiego biznesu.
Ale wspomniał Pan na początku, to bardziej dotyczy kraju, ale też biznesu. Polscy przedsiębiorcy nauczyli się korzystać z tych instrumentów, które daje Unia Europejska, nie tylko z finansów, no bo wiadomo, że dzięki także różnego rodzaju działaniom ta innowacyjność może nie jest na najwyższym poziomie, ale jednak pojawia się w wielu spółkach, w wielu firmach, nie tylko takich ogromnych, ale także tych spółkach, które sobie muszą radzić, są mikro czy mniejsze.
No niewątpliwie, powtórzę, no, jakby historia polskiego biznesu w Unii Europejskiej jest historią sukcesu i myślę, że to wynika przede wszystkim z tego ducha przedsiębiorczości. Ja mieszkam dwudziestu, może nie, trzynastu lat w Brukseli, ale jestem w tym mieście regularnie od dwudziestu. Proszę uwierzyć, że jest naprawdę odczuwalna różnica, <laughs> jeśli chodzi o podejście, e, tą dynamikę, inicjatywę, więc ja bym tutaj ten sukces składał głównie na karb tego, że nam się chce. Przy czym naprawdę nie lekceważyłbym otoczenia, które powstaje w Brukseli i też globalnie, bo wspomniała Pani o, o zamierzeniach Trumpa, który destabilizuje już zdestabilizowany porządek międzynarodowy, więc to są jakby rzeczy, na które być może jakby polski biznes, to co zrobi Trump, ma niewielki wpływ, aczkolwiek oczywiście jego wczesne ostrzeganie, które można wyczuć chociażby w Brukseli, pewno ma znaczenie dla zarządzania ryzykiem. No ale jest masa pomniejszych rzeczy, wciąż dużych, której można się zaopiekować bezpośrednio i do tego zachęcam.
A jeżeli chodzi właśnie o strategię E S G, oni, wspomniałam, że ten kongres swego czasu był temu poświęcony. Tutaj się coś zmienia, jeżeli chodzi o dyrektywy unijne?
No to jest ciekawe pytanie w ciekawym momencie, ponieważ poprzednia pięciolatka płynęła pod znakiem takiego rewolucyjnego trochę, nie chcę powiedzieć, szału, jeśli chodzi o różne aspekty prośrodowiskowe, proklimatyczne. I pamiętajmy jeszcze, że to, co z siebie wyprodukuje komisja, potem biorą na warsztat kolegislatorzy. Taki akt prawny zwykle puchnie dwakroć. I to było też skutkiem i przejawem właśnie w polityce E S G, raportowaniu zrównoważonym. No i to się spotkało z pewnym, tak powiem, oporem.
Oporem, szczególnie małych na przykład przedsiębiorców, prawda?
Opo- małych jak najbardziej, dużych też, przy czym duzi oczywiście są nieco bardziej słyszalni.
Tak jest.
Niemcy, niemiecki rząd, francuski rząd dość otwarcie mówi, że doszliśmy za daleko. I co ciekawe, w zeszłym tygodniu przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zapowiedziała pewne poluzowanie, e, zwłaszcza na styku takich trzech aktów prawnych taksonomii C S R D, C S D D, przepraszam za te egzotyczne akronimy, e, więc no jest co śledzić, ponieważ to może dojść do pewnych, pewnego złagodzenia, jeśli chodzi o terminy, rozmiar przedsiębiorstw, które mogą podlegać tym obowiązkom raportowania, a być może nawet zmieni się coś w samej jakby meritum.
To jeszcze na koniec, a to, co pani przewodnicząca mówi na przykład o centralizacji środków z polityki spójności. Ja wiem, że one może nie bezpośrednio, ale w niektórych aspektach na pewno także dotyczą przedsiębiorców, bo przecież do tej pory to regiony, urzędy marszałkowskie mogły środki te swoje regionalne przeznaczać także na wsparcie biznesu, przedsiębiorczości. Co jeżeli będzie centralizacja i czy rzeczywiście do tego dojdzie, bo Polska jest tym krajem, który mówi coraz głośniej, że niekoniecznie jest to dobre rozwiązanie.
No to jest przejawem pewnego trendu, który zaproponował Mario Draghi, czyli konsolidacji. Konsolidacji środków, konsolidacji władzy, konsolidacji dużych ośrodków biznesowych, czyli budowania czempionów. Czy to jest dobry kierunek, zwłaszcza z perspektywy naszego kraju, nie jestem w stu procentach pewny. Eee, zwłaszcza, że regiony w tym kontekście konkretnie wydatkowania funduszy ze spójności no były jakby w sercu całej polityki spójnościowej, więc mam wątpliwości, czy to jest dobry kierunek. No jak mówię, jest to pewien przejaw politycznej konsolidacji, no i zobaczymy, w jaki sposób na to zareagują rządy, w tym nasz rząd, ponieważ ta dyskusja na temat kształtu przyszłego budżetu będzie się toczyć w czasie naszej prezydencji, aczkolwiek propozycja chyba się pojawi tuż po.
Będziemy obserwować, a dyskusje na Stadionie Narodowym także dotyczące prezydencji się toczą dalej. Bartek Czyczerski, prezes Business and Science Poland, nasz gość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.